Dzisiaj mam dla Ciebie 5 prostych trików, jak zdać egzamin teoretyczny na prawo jazdy w UK kategorii B za pierwszym razem. Zastanawiasz się, ile jest pytań i jaka jest zdawalność? Musisz wiedzieć, że egzamin teoretyczny w UK składa się z dwóch części. Dzisiaj skupię się dla Ciebie na pierwszej części egzaminu teoretycznego. Daj mi proszę znać w komentarzu lub polajkuj łapką w górę, jeśli chcesz, żebym przygotowała w następnym filmiku omówienie drugiej części egzaminu teoretycznego, czyli Hazard Perception Test. Na pewno masz wiele pytań, bo pamiętam, jak ja zaczynałam swoją przygodę z prawkiem w UK. Bądź spokojny, wszystko Ci wyjaśnię krok po kroku. Mam też dodatkowe tipy dla Ciebie od praktycznej strony. Przygotowałam konkretny plan działania oparty na doświadczeniach kursantów croydons.co.uk, którzy już z nami zdali, żebyś Ty również zdał za pierwszym razem, korzystając z naszych sprawdzonych wskazówek. Dlatego upewnij się, że zostaniesz ze mną do końca filmu, by niczego nie przegapić. Wracając szybko do naszego tematu. Egzamin teoretyczny na prawo jazdy w UK składa się z komputerowego testu podzielonego na dwie części. By zdać, musisz zaliczyć pierwszą i drugą część egzaminu za jednym podejściem. Jeśli nie zaliczysz którejś z nich, to oblewasz całość. Pierwsza część, którą dziś omówię, to test wyboru, który składa się z 50 pytań i trwa 57 minut. Polega on na tym, że pytania i odpowiedzi pojawiają się na ekranie monitora, a poprawną odpowiedź zaznaczasz, dotykając ekranu. By zdać tę część, musisz zdobyć minimum 43 punkty na 50 możliwych. Wskazówką podstawową, ale łatwo zapominaną jest to, że pytania, których odpowiedzi nie jesteś pewien, możesz oznaczyć flagą i wrócić do nich później po przemyśleniu. Warto przejść te pytania jeszcze raz, bo czasem w treści następnych pytań masz podpowiedź do tych jeszcze nieudzielonych. Wykorzystaj więc to. Obiecałam Ci też we wstępie konkretny plan działania oraz wskazówki od croydons.co.uk i tych, którzy z nami mają już swoje prawko w kieszeni. Skorzystaj z tego, a gwarantuję Ci, że spokojnie zdasz bez względu na Twoją znajomość języka angielskiego. Dobra, to do tematu. Po pierwsze, pytaj, pytaj i jeszcze raz pytaj. Jesteśmy tu po to, by Ci pomóc. Masz wątpliwości? Napisz na czacie lub zadzwoń. Zdawalność jest dla nas bardzo ważna i chętnie Ci wszystko wyjaśnimy. Nie licz na fart, że nie będzie czegoś, czego nie rozumiesz na egzaminie. To bezsensowne podejmowanie ryzyka. Z doświadczenia mogę Ci powiedzieć, że bardzo zwiększysz swoje szanse, będąc pewnym swojej wiedzy, a my chętnie wszystko wyjaśnimy. Po drugie, idź na egzamin dopiero gdy jesteś przekonany, że zdasz. Skąd to będziesz wiedział? W materiałach croydons.co.uk przygotowaliśmy dla Ciebie opcję testu próbnego, który wygląda dokładnie tak samo jak na prawdziwym egzaminie. Sprawdź się wielokrotnie w domu, zanim weźmiesz wolne w pracy, zapłacisz za egzamin, powiesz bliskiemu, że będziesz zdawać. Podejdź do egzaminu mądrze, upewnij się najpierw, że zdasz i dopiero idź na egzamin. Gwarantuję, że tak Ci się uda.
Po trzecie, dwujęzyczne materiały szkoleniowe CROYDONS to podstawa. Tego Ci chyba nie muszę nawet mówić, ale mając polskie tłumaczenie, większość pytań robi się już po prostu oczywista i to bez względu na Twoją znajomość języka. Z przyjemnością możemy się pochwalić, że nasze materiały są numerem 1 od 2010 roku, a przy okazji podziękować za Wasze zaufanie. Po czwarte, do każdego pytania dodaliśmy wyjaśnienie poprawnej odpowiedzi po polsku. Przeczytaj uważnie każde z nich, bo zapewniam Cię, że jak zrozumiesz, dlaczego dana odpowiedź jest akurat poprawna, to dużo łatwiej zapamiętasz. Po piąte, przyjdź na egzamin przynajmniej 20 minut wcześniej, by oswoić się z atmosferą. Wiedz, że będziesz musiał zostawić telefon i inne rzeczy osobiste w specjalnie przeznaczonej do tego zamykanej szafce. Egzaminator wskaże Ci miejsce przy komputerze i bądź pewny, że będzie on bardzo kulturalny i miły, ale bardzo uważnie sprawdza dokumenty i pilnuje. Jako ciekawostkę mogę Ci powiedzieć, że zdawalność kursantów z materiałami croydons.co.uk wynosi obecnie 93%. Przygotuj się mądrze i skorzystaj z egzaminu próbnego, który zawarliśmy dla Ciebie w naszych materiałach szkoleniowych, a gwarantuję Ci, że też odniesiesz sukces na egzaminie. Prośba do Ciebie, jeśli ten filmik jest dla Ciebie przydatny, daj znać łapką w górę. A jeśli masz dodatkowe pytania, to z chęcią udzielimy Ci wszystkich informacji darmowo. Zadaj pytanie w komentarzu albo wiadomości na Facebooku, albo po prostu zadzwoń do nas teraz i działaj. Dzięki za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia na następnym.